Szybko polub i subskrybuj, aby mieć szalone szczęście w każdej grze.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag pierwszym odcinku nagram dla was Mówisz co gram. W ankiecie napisaliście, że lepiej grać Górnikiem Zabrze, więc tak dla was robię. I pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. Dobra, wybieramy teraz szybki mecz. U siebie oczywiście gramy. Wybieramy Legię. Nagrywasz?
Mhm.
Dobra, Legia przeciwko właśnie Górnikowi Zabrze. Górnik Zabrze wyba wybrany większością głosów, więc teraz będzie ok. Teraz coś takiego. No, trening dobrze mi poszedł. Nagrywa się, mamo.
Aha.
Dobra. Nie tak, jak bym sobie to wyobrażał. A, to nie do tej bramki poszło. Blisko niej. A, co tam treningi, to już nie moja działka. Nie w tą bramkę poszło, co trzeba. Trudno, to chyba zaczynamy pierwszy mecz. Mówisz co gram i tyle.
Coraz mniej kibiców pamięta heroiczne boje Górnika Zabrze w Pucharze Zdobytych w sezonach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt i siedemdziesiąt siedem Górnik Zabrze.
Dobra. Trzeba przyciszyć trochę. Proszę bardzo. I zaczynamy to wielkie spotkanie, które dla mnie wybraliście widzowie.
Górnik eliminował Olympiakos, Glasgow Rangers, Lewskiego Sofia i Romę. Do tego potrzebne były trzy mecze i rzut monetą, a potem pamiętny finał z Manchesterem City.
No.
W kolejnym roku znowu trafili na City i znów...
Uważajcie. Hamalainen i niestety.
Za chwilę z rzutu rożnego Legia Warszawa.
Uwaga, dośrodkowanie.
Ciboure!
Kiwo ogórek i nic z tego.
Wznowienie gry po raz kolejny z rzutu rożnego.
Jeszcze raz spróbujemy to dośrodkować o tak. Niestety nie tak sobie to wymarzyłem i strata piłki.
Dośrodkowanie nieznalazło adresata.
Ale tak jak mówiłem, dobrze, że wybraliście Górnik Zabrze.
Jest szansa na dośrodkowanie.
Trochę się mniej namęczę.
Gwizdek sędziego będzie rzut wolny.
Rzut wolny dla Legii.
Szybko wykonany rzut wolny.
No, wybicie z pola karnego, Ekstraklasa to jest oczywiście.
Legioniści z powrotem na linii
Gramy na Łazienkowskiej w Warszawie i tyle.
Gołcie. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował.
Na razie...
I po odbiorze strata piłki.
No, nie wierzę. Blisko, blisko do przechwytu piłki. Zobaczcie, jak sprytnie to robię. Ja mam większe doświadczenie niż Górnik Zabrze.
Lainen.
Górnik Zabrze kiedyś był mistrzem Polski.
Już blisko pola karnego. Uderza.
No, niestety obronił to Lowka. Blisko byłem.
Praktycznie...
No, może być groźnie. Atak Górnika Zabrze.
Ło!
No, wyraźnie arbiter pokazuje, że będzie
Co za akcja. Nagrywa się. Dobrze, z moim głosem wszystko jest ok.
piłkę dośrodkowana z
Wybicie z bramki.
Jest szansa!
Wybicie z pola karnego, uwaga.
No nie, nie wierzę. Bramkarz nawet nie musiał interweniować.
Bramkarz nawet nie musiał interweniować.
Uderzenia z woleja do łatwych nigdy nie należą, ale tutaj zupełnie źle ułożył stopę.
Uderzenie nie było dosyć plasowane, więc dlatego nie powiedziałem, żeby był gol z tego.
Sam wie, widać po jego minie, że powinien to zrobić lepiej. Uwaga, Legia w ataku. Szkoda było przejęć, niewiele brakowało.
Nie w tą e, stronę poszłem, co trzeba. Trzeba było zrobić obrót i dribbling, to może wtedy miałbym jakąś szansę. Ale tak to widzicie.
Czeka na nadbiegających kolegów.
Blisko, blisko. Odbiór piłki tradycyjny, proszę bardzo.
Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi.
Głosowaliście na Górnik Zabrze, to taki właśnie klub dla was wybrałem.
Rozpoczyna kontratak. Kasper Hamalainen.
Proszę bardzo.
Może spróbować uderzenia na bramkę.
Nie wierzę. Blisko bramki.
Nie ma bramki.
Zobaczcie, Kucharczyk chybił.
Doskonała praca obrońcy nie pozwolił mu spokojnie złożyć się do tego strzału. Przez chwilę było gorąco.
Może zróbmy tak, że pierwszą połowę jak przejdę, to wtedy wygram mecz. Drugiej połowy nie zamierzam wam pokazywać, tylko całą pierwszą połowę przejdę, a następny mecz może nagram dla was innym razem.
Blisko już Brawa za przejęcie w polu karnym.
Nawet jak będzie remis, to to trudno. Ja tu muszę coś zrobić, przynajmniej z jednego gola strzelić, ale taki właśnie mecz dla was nagram.
A szkoda strata.
Bardzo krótki.
Uderzenie.
Ło, malarz, dobrze.
Był strzał, piłka nadal na boisku.
Proszę bardzo. No nie tak chcę to wymarzyłem. Strata piłki.
Zatrzymany atak.
Blisko, blisko. Całego meczu nie chcę dla was grać, bo by to było za długo.
Dobra wymiana podań.
Ja chcę po prostu pierwszą połowę nagrać dla was tylko i tyle.
Z tego miejsca można strzelać. To podanie, piłka odbita od rywala. Ciekawi mnie, jak rozegrają stały fragment, rzut rożny, gracze Górnika Zabrze.
Ojeny.
Hamalainen.
Hamalainen, niedobrze. Nawet jak będzie remis, to trudno.
Ustawił przed sobą trochę boiska.
Drugi mecz zagram dla was cały. A w tym meczu tylko połowę pierwszej połowy przejdę.
Sam wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu.
Uwaga.
Znalazł się tam, gdzie powinien i wybił piłkę daleko od bramki. Mamy dośrodkowanie, ma tam kto strzelić. Zupełnie niepotrzebna strata, źle wybił dośrodkowanie.
Uwaga, niedobrze. Górnik Zabrze. Teraz potem jak ja byłem pod ich bramką, to niedobrze to przechwycili i prawie aby mieli gola.
Powinien grać karny. Powinien szybko wybić ten pas. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Akcja zatrzymana.
Uwaga, ale kontra.
Może teraz wykorzystać lukę na skrzydle. Dobrze przesuwa się z piłką.
Blisko, blisko.
Michał Kucharczyk. Kapitalna interwencja w porę.
Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie.
Przeciął to podanie. Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, ale nie musiał się ruszać.
Nie, nie, nie wiem, czy to by był z tego gol, czy spalony, ale pewnie akcji bramkowej z tego by nie było niestety.
Akcja ofensywna Górnika Zabrze. Szansa!
Malarz, co to dla niego?
Piłkę
Pikus. Nie takie podanie sobie wymarzyłem.
No nic z tego nie będzie. Piłka na wybita
Nawet jak będzie remis, to co tam?
Ma do kogo podać.
Skończymy remisem i tyle.
Piłka w pole karne z koledzy. A i blisko tuż nad bramką.
Blisko bramki.
Niezły strzał głową, ale trochę za bardzo podszedł pod piłkę.
Malarz, podaj tutaj. Jędrzejczyk.
Krzysztof Mączyński.
O, Mączyński.
Przejęcie w obronie i koniec ataku.
Przejęcie w obronie i koniec ataku. Już prawie koniec pierwszej połowy i zaraz będzie pewnie koniec meczu.
No już blisko pole karne. No, dobry odbiór po stracie piłki.
Dobrze.
Kołszek.
Dobrze.
Uderzenie w stronę bramki. I zmarnowana sytuacja.
Niedobrze, niedobrze.
Powinien posłać piłkę spokojnie do siatki i otworzyć wynik.
Oj, szkoda, szkoda. Trudno się mówi.
Wciąż mamy zagrożenie.
Na to zagłosowaliście, to dla was gram teraz Górnikiem Zabrze.
Złapie się tam na pewno dostanie jeszcze dzisiaj szansę.
Dobrze.
Ładne, udane przejęcie.
No i koniec.
Rywal traci piłkę.
Za chwilę koniec pierwszej połowy.
Strata piłki.
Albo jeszcze nie.
Zaparkowali autobus przed własnym polem karnym i czekają na rozwój wypadku. Ależ zachował zimną krew do końca we własnym polu karnym.
Ajajaj. Pierwszy mecz skończony remisem.
Rezultat.
Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego jakże przefajnego odcinka. I widzicie, statystyki mówią wyraźnie, że lepsza jest Legia, więc dziękuję wam bardzo za oglądanie tego jakże przefajnego odcinka i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, elo, pa mordy.